Szczęść Boże, dzień dobry, dobry wieczór. W tym krótkim filmiku chciałem przypomnieć, jakie były uwarunkowania historyczne i o czym w zasadzie mówiła Konstytucja trzeciego maja z okazji dwieście trzydziestej drugiej rocznicy uchwalenia. Przede wszystkim kilka ważnych punktów na początek, a więc czy na pewno trzeciego maja powinniśmy ją świętować? To będzie, te, to, to będzie teza przewodnia. Druga teza, czy była to konstytucja demokratyczna? To będzie teza druga. I teza trzecia to tło y, historyczne uchwalenia tej konstytucji i czy na pewno właściwie była tą pierwszą w Europie. Będę wspomagać się tu y, prezentacją. Y, spróbuję udostępnić ekran i zobaczymy, jak to y, pójdzie. Y, Więc przede wszystkim należy sobie powiedzieć pewną rzecz, jaką to jest fakt, iż konstytucja została uchwalona podczas, podczas Sejmu Wielkiego, który trwał cztery lata, stąd taka nazwa Sejm Wielki, i z racji również ogromnie, ogromnego znaczenia jego reform i ilości członków. Trwało cztery lata, to nie oznacza, że tam w Warszawie wszyscy siedzieli i debatowali w jednym dniu, bo jedni przyjeżdżali, drudzy odjeżdżali, ale łącznie razem cztery lata trwały obrady podczas tegoż Sejmu Wielkiego. Reformy Sejmu Wielkiego, które weszły również w skład konstytucji, były wszelakie. No, chodziło o wzmocnienie wojska, wzmocnienie państwa, roli króla, ale może to za chwilę. Przede wszystkim Sejm dzielił się na dwie partie. Obóz patriotyczny, który tak mianował się po, po czasach rewolucji francuskiej. Uważał się, że to ten obóz dba o naród, że ten obóz jest przeciwny władzy królewskiej, że tylko on ma prawo do patriotyzmu. Był on niechętny Rosji, a w takim razie był przychylny sojuszu z Prusami, który Polska dzięki tej przewadze tego obozu zawiązała w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym roku. Był to obóz, który miał poglądy oświeceniowe, antykościelne, spiskowe, wolnomularskie, jakby ktoś mógł powiedzieć, no częściowo masońskie, więc był to obóz z pewnością, upraszczając, w pewnym sensie lewicowy, do, a jednocześnie właśnie mianujący się tym patriotycznym i uważający właśnie przeciwnika państwowego, politycznego Rosji jako kraj zacofany, jako kraj konserwatywny jednocześnie, a ten, tą nowocześ-, nowoczesność widzący w Niemczech, czyli w Prusach i w Anglii.
Czyli widzimy, że tu już następuje ta nowoczesność, tak? Dzisiaj mówi się, że ktoś jest zacofany, nie jest nowoczesny, a te etapy w historii świata czy w historii Polski już były. osiemnasty wiek zwłaszcza był takim preludium do kolejnych, kolejnych następstw, kiedy właśnie ktoś mianował się obóz patriotyczny, część szlachty uważała się za nowoczesną, oświeceniową, nieuznającą roli Boga, zmniejszającą rolę Kościoła. Analogicznie przeciwny obóz hetmański podczas uchwalania konstytucji i podczas obrad Sejmu Wielkiego. Obóz hetmański, no w większości byli to, był to obóz katolicki, był to obóz chcący sojuszu z Rosją, ale nie pod kątem jakiegoś tam uwielbienia, tylko faktu, że Rosja w tym czasie toczy wojnę z Turcją, odsuwa państwo muzułmańskie od granic Polski. I to było nam wtedy bardzo przychylne. Rosja, wplątując się w wojnę z Turcją, nawet na dłużej, może dzięki nam zajęłaby się w tym momencie wschodnimi swoimi planami. Jednak nasz król też postawił ultimatum Rosji, że owszem, pomożemy, ale chcemy powiększenia naszej armii co najmniej, co najmniej do stu tysięcy, no i silnej władzy w królewskiej. Takie były wymagania. Czyli przypominam, reasumuję, obóz patriotyczny i obóz hetmański. Dwie partie, obóz lewicowo-oświeceniowy, patriotyczny i obóz tradycjonalistów, obóz hetmański. Przechodząc do rzeczy, czas do rzeczy i głównego postanowienia Sejmu Wielkiego, czyli konstytucja. Czym jest więc konstytucja? Mam tu dwie definicje, jedną z szerokiej historycznej encyklopedii Glogera, mówiącej o tym, że każda w zasadzie ustawa, która jest podpisana, wydana przez króla i ogłoszona publicznie, jest konstytucją. Zatem idąc takim tropem, można powiedzieć, że w historii Polski, nawet i średniowiecza, takie dokumenty bywały. No jednym z takich znaczących już w czasach przełomu średniowiecza nowożytności był dokument Nihil Novi, wydany przez Aleksandra Jagiellończyka, który mówił o współpracy parlamentu i króla. Więc takie dokumenty, które były, które mówiły o współrządzeniu państwem, mówiły o ustroju państwa, w Polsce się już właściwie wcześniej pojawiały. Najkrótsza natomiast definicja encyklopedii P W N mówi o tym, że konstytucja to najważniejsza ustawa w państwie, określająca ogólne zasady jego ustroju. Czy rzeczywiście polska konstytucja uchwalona podczas Sejmu Wielkiego była pierwszą? Otóż w Europie. Otóż okazuje się, że pierwszą w Europie była konstytucja niewielkiej Korsyki, z której notabene pochodził bohater naszego hymnu, Napoleon Bonaparte. No właśnie w tysiąc siedemset pięćdziesiątym piątym roku na, tych, na tym malutkim terenie miano uchwalić tą pierwszą konstytucję, ponieważ Korsyka zyskała wolność od państw włoskich, zwłaszcza od państwa Genuy.
Tutaj te tereny Włoch były bardzo podzielone na wiele różnych mniejszych księstw i to państewko chwilowo się uwolniło, mogąc stworzyć własny dokument, własną niezależność państwową i niezależność e, prawną. To taka ciekawostka, e, którą można gdzieś użyć e, w życiu czy na lekcjach. E, Jak więc uchwalano konstytucję w czasie obrad Sejmu Wielkiego? Przede wszystkim ważne jest to, że nie była ona uchwalona w sposób demokratyczny, ponieważ w momencie jej uchwalania w kwietniu okazało się, że <clears throat> byli tylko obecni ci, którzy ją popierali. Spośród pięciuset jeden posłów, tutaj punkt drugi, uczestniczyło w niej jedynie stu osiemdziesięciu dwóch. Złamano również takie prawo, które mówiło o tym, że konstytucja czy dokument ważny, który jest uchwalany, musi być wcześniej przekazany posłom do sprawdzenia, do przeczytania, do zapoznania się z nim. To również nie nastąpiło. I w dniu głosowania trzeciego maja było to bardzo nieśmiałe głosowanie. Król musiał dopiero zabić brawa i powiedzieć, że jest, krzyknąć, że jest za. Odbyło się to właściwie jego brawami, po czym reszta poddała się tym radosnym wpływom. Następnie odprawiono modły za ojczyznę i za, za, za Polskę. Właściwie tylko dwudziestu posłów zgłosiło sprzeciw tej konstytucji. Ciekawym jest przykład Jana Suchorzewskiego, posła, który sprzeciwiając się konstytucji, która miała zabierać wolność praw, wolność szlachecką, miał zabić swojego, chciał zabić swojego własnego syna na środku Sejmu. Co prawda nie przeczytał jej, ale faktycznie takie prawa w konstytucji miały być zawarte. No nie, nie przeczytał jej, bo wcześniej nie miał możliwości zapoznania się z szeregiem jej postanowień, które w nim były. Należą do tego przeciwnego obozu hetmańskiego. To więc o czym więc konstytucja mówiła? No może to zaraz, ale najpierw jeszcze fakt, że właściwie dopiero piątego maja, piątego maja, dopiero piątego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku ta konstytucja została podpisana przez skromną mniejszość posłów, która była, i przez samego króla w tak zwanych aktach grodzkich. Więc tak naprawdę dopiero piątego maja powinniśmy czcić jej zapis. O czym więc konstytucja mówiła, o czym mówił Sejm Wielki, ale potem wprowadził te prawa. Przede wszystkim kwestia wojska. Polska miała mieć prawo do stworzenia własnej wojskowości, własnego, własnej obrony bez ingerencji innych państw. To wojsko docelowo miało wynosić sto tysięcy, ale finalnie szlachta zgodziła się jedynie na sześćdziesiąt pięć tysięcy.
Pozbawiona została praw swoich szlachta, która ziemi nie posiadała. Zlikwidowano zasadę liberum veto, do czego jeszcze wrócę, ale istotnym, ważnym dokumentem było prawo o miastach, które zostało wpisane do konstytucji. Od tego momentu miasta miały być niezależne od szlachty, miały rządzić się samorządnie, a jedyne podlegać władzy królewskiej. Mieszczanie mieli mieć e, większe prawa, mieli mieć nietykalność osobistą, majątkową, można powiedzieć, że takie mini RODO i wolność, taka wolno, wolno, wolnorynkowość. Mogli zakładać swoje własne, własną produkcję, manufaktury bez większych obciążeń e, podatkowych czy magnackich kontroli i mogli również uzyskać prawo szlachectwa. Także to były takie wielkie reformy tutaj na, na Prus i urzędnicy szlacheccy nie mieli prawa w większym stopniu wynikać w kontrolę miast czy kontrolę jakiejś przedsiębiorczości miejskiej. Kolejne prawa, kolejne postanowienia konstytucji, jeśli chodzi o ustrój. Polska miała stać się, Rzeczpospolita miała stać się właśnie monarchią, czyli kolejne wykluczenie demokratycznego systemu konstytucji. Oczywiście miałaby to być monarchia konstytucyjna, ale z drugiej strony monarchia dynastyczna, którą tą dynastią zasiadającą miała być dynastia Wettinów pochodząca z Saksonii, a tym władcą miał być Fryderyk August, którego nawet o tym nie poinformowano. Tworzący konstytucję, zwłaszcza Czartoryscy czy król Poniatowski, te rody były zafascynowane parlamentaryzmem, stąd właśnie wprowadziły ten trójpodział władzy w system konstytucji, zlikwidowały liberum veto, czyli żaden poseł nie mógł już zerwać obrad, głosowano większością głosów, a te rodziny Czartoryskich czy król Poniatowski były do tego stopnia zafascynowane Anglią, że odbywały tam częste podróże, a nawet jako jedyne rody magnackie mówiły w tym języku, języku, w tym nasz król nawet ponoć przy swoim fryzjerze, może byśmy dzisiaj powiedzieli, będąc u barbera, bo to było bardzo szeroko zakrojone, higiena, właśnie rozmawiał z nim po języku angielskim. Poza miastami bardzo ważna była też podjęta wolność chłopów, którzy częściowo byli zwolnieni z pańszczyzny, a jednocześnie podlegali, podlegać mieli już bardziej królowi, a nie szlachcie. No, nie musieli się już pytać, czy mogą iść z wioski do wioski szlachcica, do, do kuzyna czy rodziny. Mogli sprzedawać swoje własne wyroby. No, generalnie pewną niezależność i również wolność wobec prawa uniwersalnego zyskali. To były więc postanowienia prawne, podsumowując, czyli wolność chłopów, wolność gospodarcza miast, trójpodział władzy, zniesienie liberum veto i Polska jako państwo monarchiczne z monarchią konstytucyjną. Jako ciekawostkę na koniec dorzucę jeszcze fakt, że podczas Sejmu Wielkiego, ponoć były nawet plany wpisania tego do konstytucji, był, był fakt, pomysł pewnej części obozu patriotycznego stworzenia świątyni Opatrzności Bożej, która powstała dopiero faktycznie w obecnych czasach w roku dwa tysiące szesnastym. Miała to być świątynia, w której będą zasiadać, modlić się wszystkie religie, które są, były w Polsce, wszystkie religie świata. No więc można powiedzieć taki trochę masoński plan, taki ekumenizm, dość szeroko rozumiany jak na tamte czasy, to już bardzo rewolucyjnie. Więc to tylko pokazuje, jak płytka była wiara, jakie podejście płytkie do religii katolickiej tamtego obozu patriotycznego, tego, który tą konstytucję popierał. Podsumowując, konstytucję powinniśmy czcić trzeciego, jak i do piątego maja. Długi weekend powinien trwać nieco dłużej. Wszystkiego dobrego, z Panem Bogiem.